Ziomki, słuchajcie nas, jesteśmy ludźmi second handu. Z tego względu narobimy zamętu, gdy bity nas poniosą.
Robię wielkie wejście na kolejną fetę, odziane od stóp do głów w lumpek sutandetę. Frędzle na mej kurtce wzbudzają wielki hałas, ludzie mówią:
Kurde, ale zacny białas.
Nie zaburzam harmonii, symfonii outfitu i tej agonii eufonii, której tutaj weszła mi. Mam miętowe shorty, sztuczne futro z Laponii, o moim wdzięku uwagi wokół pełnej ironii.
Leci!
Tylko dziesięć groszy?
Zatem biorę szybko piorę i wpryskuję w to kamforę. Gotowe to na balety, tym ciuchem zrobię furorę.
Dokładam klapki kubota i czarne gacie z lateksu. Poszpanuję, polansuję się rzeczami wprost z lumpeksu.
Chomikuję na to hajsy, jak widzę okazję chwytam. Wezmę ciuchy twego dziadka, jeśli mogę, proszę spytaj.
Welurowy dres i papcie, koniecznie żółte rajtuzy. Wygrzebię do tego jeszcze też jakieś bluzy w meduzy.
Było poncho, wziąłem poncho,
sposobności się nie kończą.
Mam płetwę i owe poncho, ze sobą się świetnie łączą.
Kowbojskie kozaki, kurtka do kompletu, git jakości.
Nawet Joy Wayne takich frędzli by mi przy niej pozazdrościł.
Kupię stare adidasy Prowing za niewiele kasy.
Krzyknie każdy, kto nie ślepy, wola Boga, co za rzepy! Co za rzepy, ziom? O tak! Zapnij je!
Ziomki, słuchajcie nas, jesteśmy ludźmi second handu. Z tego względu narobimy zamętu, gdy bity nas poniosą.
Koleś, co ty wiesz o noszeniu używanej piżamy z lisa?
Co wiesz o szperaniu między starymi płaszczami w panterkę?
Ziom, ja szukam.
Po czyich śmieciach lukam.
Chapnę to, co ktoś wyrzuci.
Się doszyję lub się skróci.
Od momentu do obłędu jestem fanem second handu i z rozpędu wpadam teraz do kolorów wielorzędu. W męskim dziale, w damskim dziale różnic dla mnie nie ma wcale. Dzika buchta możliwości tych ubrań marnej jakości.
Brzydzę się już burżujami, modowymi ikonami i także tymi panami z markowymi metkami. Idę sobie więc ulicą szczęśliwe, mając swe lico, z plastikową torbą ubrań, którą będę się zachwycał.
Wyhacza mnie jakiś swager, o brak gustu mi się sapie. Patrzę nań, mówię, wyluzuj, bo zgarniesz zaraz po papie. A on dalej.
Gustu wcale, mody wcale, szyku wcale.
Ubrany w złotą czapeczkę na bok, przekrzywioną stale. Odpowiadam, hej ziomeczku, ile za ten zestaw ciuchów?
Cztery stówki tanio starczy, więc na pedikur paluchów.
Dobra koleś, racja, racja i jeszcze nóg depilacja.
Teraz prosta kalkulacja, cztery stówki rewelacja.
Kilogram za dziesięć złotych, a w promocji dziś galoty. To trzy szafy ciuchów z lumpa zamiast swagerskiej biedoty.
Ziomki, słuchajcie nas, jesteśmy ludźmi z second handu. Z tego względu narobimy zamętu, gdy bity nas poniosą. Zielona rapuje wam, czujcie zielony stan. Zazdrości każdy nam, takie rapsy to jest fan. Zielona rapuje wam, czujcie zielony stan. Zazdrości każdy nam, takie rapsy to jest fan. Ziomki, słuchajcie nas, jesteśmy ludźmi second handu. Z tego względu narobimy zamętu, gdy bity nas poniosą.